Dobra, zaczynamy lepszy Minecraft. A więc zaczynamy nową grę. Nazwijmy ją Koty, bo czemu nie? Uwaga, chwila prawdy, chwila prawdy. Tylko co to ryczy? Ej, ale ładnie. <gasps> Żubr! Polski żubr! Ej, dobrze, witam żubry. Hej, hej. A nie, to jest bizon. Dobra, będziesz żubrem. Zaczynamy survival. A że ja zazwyczaj gram na serwerze ze znajomymi i nigdy nie przeszłam gry. Trochę wstyd, ale nigdy nie przeszłam gry sama. Tak po prostu na single player. Więc teraz jest idealna okazja na to. Tak, ale żeby było ciekawie, to dodałam mody i to bardzo <laughs> dużo modów. Tutaj jest jakiś taki domek i ja chcę to zobaczyć. Mam sam patyk, ale no do odważnych świat należy. Ale może nie aż takich odważnych, żeby skakać. Tu będzie coś miłego, czy raczej jakieś takie wredne? O, shop! Shop! Dobra, patrzymy do domku. A nie, to jest studnia. To jest studnia dla shopów, dobra, czyli żadnej skrzynki czy coś nie ma. O, proszę bardzo, pierwsza ziemianka już zrobiona. Na razie to wiecie, tak tylko żeby kamień wykopać, ale jeżeli do wieczora nic nie ogarniemy jakoś życiowo, żeby się stąd przenieść, to no możemy tu zamieszkać tak chwilowo. Dobra, mamy już wszystko, co na razie nam się przyda. Teraz możemy wyruszyć poeksplorować trochę teren. Może znajdziemy coś ciekawego i przede wszystkim coś do jedzenia. <gasps> Foczki! Ej, to są foczki. Dzień dobry. One tak kichają, tak. Właśnie ta strona modów mi się podoba, bo dodają do Minecrafta bardzo fajne i urocze rzeczy, ale z drugiej strony wiem, że jest nawtykane tutaj dużo takich... O kurczę. Ale z drugiej strony również jest tutaj nawtykane dużo takich, no już mniej ciekawych modów. Może nie, że ciekawych, ale... Oho. Co ci się stało? Kto tak syknął? <gasps> A tu wąż jest! Oj nie, nie bij mnie. Widzicie, jaki tutaj jest ten nawiązanie? Zbieram jabłka, tu wąż się pokazuje. Z tego co wiem, a mało wiem, ale z tego co wiem, to równie dobrze możemy pozbierać nasiona, bo powinno nam wypadać dużo właśnie, o, jakichś takich fajnych, co to jest? To jest tomato. Dobra, pomidorki mamy. Uuu, las. Dobra, ja bym tam poszła, ale coś czuję, że może nam tam... Że coś tam nas może zjeść.
Ogółem, jaki jest plan? Bo na razie to tylko tak gadam, a nie ma za bardzo planu. Plan jest taki, żeby znaleźć jakąś wioskę albo coś ciekawego i osadzić się gdzieś obok, by mieć tutaj jakiś taki, wiecie, osadę villagerów obok siebie, nie mieszkać na kompletnym zadupiu. Więc na początku głównie będziemy wędrować, zwiedzać ten świat i odkrywać nowe przestrzenie. O, tak! Tak, dla tych, co nie wiedzą, to jest taki słup. I dzięki temu słupowi możemy się teleportować w różne miejsca do... no tam, gdzie mamy słup, wiadomo. I tak, on się nazywa...
Lukrecur.
Więc to jest nasz pierwszy słup, jaki mamy. Można go pewnie skraftować, ale na razie jestem na to za głupia i za mało mam wiedzy. Dobra, nie wiem, gdzie jest tam ta nasza ziemianka, więc zakopię się gdziekolwiek. Dobra, ogółem dupa, bo zapadł zmrok i jest już ciemno i leje. A ja postanowiłam się zakopać i pojeść sobie owocki. Księżyc za chmurami patrzy na nas. Puszcza oczko. Jezu! O, dzień dobry. Czy ja mogę ciebie jakoś oswoić? O. Nie, nie mogę. No szkoda. Ale dobra, posiedzisz ze mną. To... Nie wiem, lubisz niebieski? Może? Tak? O, super, ja też, no to się dogadamy. Ej, bo ja nie wiem, czy ja mogę mu coś dać. Też nie wiem, nasiona? Nie? Chyba nie za bardzo lubi. A nie, wziął! Ej, trzyma sobie w dzióbku. Ej, ale fajny. I zjadł! <gasps> I dobra, wiesz co? To masz, trzymaj. To częstuj się. No niby jest już jasno, ale nadal słyszę jakiegoś dziada, który mi tutaj marudzi. Nie wiem, czy jest już dzień? Wiecie co? Pójdziemy zobaczyć. No jest dzień. A! Nie, zostaw mnie. Oj nie, to nie był dobry pomysł, żeby wychodzić. No nie no. Kruku, pomóż mi. Weź go jakoś podziób. Podziób? A! Mewo, ratuj! Cokolwiek. O! Niby słońce świeci, a leje. To podejrzana pogoda. Ale tam swoje rzeczy zostawiłam. Nie, ja tak nie mogę. Bez zemsty się nie obejdzie. Dostałem jakiś efekt, nie wiem, gorącej czekolady, ale to mnie nie powstrzyma od powrócenia do kruka i mojego domu.
Nie bij mnie! O! Beka! O Jezu. Nie bij mnie, chłopie. Czy to wszyscy? To chyba wszyscy. Dobra, wiecie co? Bierzemy crafting, bierzemy piecyk i idziemy eksplorować. Lepszego dnia na to nie będzie, więc trzeba brać takie warunki, jakie są. Ktoś do mnie strzela. O Jezu! A kim ty jesteś? Ej! Czemu mnie bijesz? Dobra, to jest jakiś kolega, który ewidentnie nie chce, żebyśmy się z nim kąpali. Spoko, jakby mi też nie zależy. Nie wiem, czy las to jest dobra opcja. Ale z drugiej strony chciałabym się nim przejść, bo coś czuję, że za nim albo w nim mogą być ciekawe rzeczy. Ja wiem, że te drzewa są czerwone. O, pokażę wam. Dobra, tutaj dupa nie widać, ale... No nie widać, ale ogółem one są czerwoniutkie. I się zastanawiam, czy dadzą mi jakąś taką, nie wiem, sadzonkę? Ale chyba nie. Ja słyszę jakieś takie dźwięki, podejrzewam. <gasps> Misio! To mnie będzie bić. A widzicie czerwone? Takie drewno. O! Bije! On bije! Nie! Nie, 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 zostaw mnie! Ja chciałem tylko drewno! Zostaw mnie! Zostaw mnie, krowy! Help me! Grizzly mnie goni! To mnie nadal goni, ja się boję popatrzeć w tył. Goni mnie! No nie mogę, no co za dziad! A! No, no, co ty robisz, misiu? O Chrystusie, Boże. No nie. Kto by się tego spodziewał? Oj, oj, oj. Może on jakoś zapomni o mnie. Albo, co tam jest? Tam są bizony. Dobra, mam plan. Dostać się na drugą wyspę. Przez dirt. Może on wtedy o mnie zapomni. Znaczy, no nie zapomni, ale pójdę na drugą wyspę i po prostu przez wodę może nie będzie mi się chciało przechodzić. No idzie za mną jak ten... Oj, co za dziad. A może jak wyżej pójdę, to o mnie zapomni? Jest tam nadal? No jest. Albo, ej, a może on chce mięso? Może jak mu dam mięso, to się uspokoi. Ej, misiu, masz. Wziął to? Ej.
Chyba nie za bardzo. Dobra, cofniemy się, żeby on sobie poczekał o tak tutaj na nas. A nie, on już nas nie goni. Aha, ej, dałam mu mięsko, to się uspokoił i bardzo dobrze. Dobra, to skaczemy, bo jakoś mu nie ufam. Więc dostaniemy się na drugi brzeg. Ej, dobra. No, pozbyliśmy się dirta, ale no coś za coś. Z dirtem to nie problem, zawsze mogę go sobie wykopać. O nie. A nie, to bizony. Czy misie? To bizony, dobra, nie, bo ja się boję, bo ja jeszcze słyszałam, że to są dziki, a ich to chyba, no nie wiem, najmniej zniosę. <gasps> Ale tu jest ładnie. Ej, bardzo ładnie. Taki niby, wiecie, las z kwiatkami, ale z drugiej strony zima. Ale kto tam jest? <gasps> Nie, kolejny misiek? Ale tu jest owca. O matko! Owce są okupywane przez miśki. No to jak ja tam pójdę? One mnie zabiją. Nie, ja tych owiec ewidentnie nie będę... O Jezu, pająk! Aha, bo już jest noc! Aha! To dlatego mnie wszystko tutaj goniwszy. Dobra, taktyczne zamknięcie się wieży. Ej, bo coś tutaj chodzi. Tak jak jakiś inny gracz. Ja wiem, że tu nie ma innych graczy. Ale pewnie to coś gorszego. Jeszcze się wydarło. Czy ja mogę jakoś podejrzeć? Halo? Nie no, nic nie widzę, żeby tu było, tylko tam jakieś takie dziwne światła. Nie, wiecie co? Aż z ciekawości pójdę zobaczyć, co to jest. No i kto tu tak niby chodzi? O, Enderman. No ale to nie on tak chodził chyba. Czy to ty tak chodziłeś, Edziu?